Czy masz kota w domu? Przygotuj się więc, bo to, co zaraz usłyszysz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz tego kociego towarzysza. Coś, co pozostawało ukryte przez lata, zdumiewające odkrycie, które może zmienić twoje postrzeganie kota, a nawet otaczającego cię świata duchowego. Ojciec Pio, jeden z największych świętych Kościoła, przeżył wyjątkową przygodę z tymi zwierzętami, o której wie niewielu, ale która teraz powinna zostać ujawniona. Wiele osób uważa, że posiadanie kota w domu to błogosławieństwo, ale co jeśli powiem ci, że może to być związane z czymś o wiele większym? Coś, co bezpośrednio wpływa na twoje duchowe przeznaczenie? Czy widziałeś kiedyś swojego kota wpatrującego się w przestrzeń? A może czujesz dziwną obecność w domu, gdy zachowuje się nietypowo? Może myślałeś, że to tylko przypadek, ale co jeśli tak nie jest? Padre Pio znał prawdę. Był świadkiem znaków, ostrzegał wiernych i ujawnił tajemnicę, do której niewielu miało dostęp. A teraz muszę cię zapytać, czy jesteś pewien, że jesteś chroniony? Jeśli chcesz poznać prawdę, zanim będzie za późno, zostań ze mną. Ponieważ to, co ci powiem, może cię uchronić przed wielkim niebezpieczeństwem duchowym. Od najdawniejszych czasów święci odczuwali głęboką więź ze stworzeniem Bożym. Jednak niewielu osiągnęło duchową wrażliwość, jaką ojciec Pio okazywał w kontaktach ze zwierzętami. Spośród nich wszystkich jeden w szczególności wydawał się kryć w sobie tajemnicę, która intryguje nas do dziś. Koty. Podczas jego pobytu w San Giovanni Rotondo wiele osób było świadkami czegoś imponującego. Te koty nie tylko podążały za świętym, ale zdawały się również rozumieć coś, co my, ludzie, często ignorujemy. Dlaczego koty były nim zauroczone? Co oni widzieli, czego nikt inny nie mógł zobaczyć? Padre Pio nigdy nie traktował zwierząt jak zwykłych zwierząt. Dla niego były to istoty obdarzone wyższym celem. A koty w szczególności zdawały się mieć wyjątkową wrażliwość na postrzeganie tego, co niewidzialne. Świadkowie w klasztorze opowiadali, że w chwilach, gdy ojciec Pio przeżywał największe duchowe zmagania, w tajemniczy sposób pojawiał się szary kot. Jakby to małe stworzenie wiedziało dokładnie, kiedy potrzebuje pomocy. Czy to będzie tylko zbieg okoliczności? A może działo się coś o wiele większego? Teraz pomyśl o swoim kocie. Czy zauważyłeś kiedyś, że obserwuje stały punkt, tak jakby widział coś, czego ty nie widzisz? Czy zauważyłeś, że w chwilach cierpienia lub choroby on cicho zbliża się i trwa przy twoim boku? To nie jest przypadkowe zachowanie. Ojciec Pio wiedział, że koty odgrywają szczególną rolę w życiu osób, które je przygarnęły. Mało kto wie, że istnieją doniesienia, które dowodzą, że koty nie tylko pojawiały się w trudnych czasach, ale także wykazywały dziwne zachowania obronne. Osoby odwiedzające klasztor mówiły, że zanim otrzymały błogosławieństwo lub uzdrowienie, zauważały obecność kota, który uważnie ich obserwował. Jakby to stworzenie wiedziało, co się zaraz wydarzy. Czy to tylko przypadek? A może znak, że zwierzęta te mają misję wykraczającą poza nasze pojmowanie? A teraz spytam, jeśli koty rzeczywiście mają związek ze światem duchowym, co to oznacza dla tych, którzy mają je w domu? I co więcej, czy ta obecność zawsze oznacza coś pozytywnego? Padre Pio odkrył coś szokującego u tych zwierząt. Coś, o czym wie niewiele osób, a co może całkowicie zmienić twój pogląd na kota mieszkającego obok ciebie. Bądźcie czujni, bo to, co nastąpi, może przynieść odpowiedzi, których sobie nie wyobrażaliście. Od zarania dziejów koty były owiane tajemnicą. Kultury starożytne postrzegały je jako istoty święte, zdolne dostrzec to, czego nie mogą dostrzec ludzkie oczy. Mało kto jednak wie, że ojciec Pio potwierdził tę rzeczywistość w imponujący sposób. Nie tylko zdał sobie sprawę, że koty posiadają wyjątkową wrażliwość, ale również był świadkiem tego, jak te zwierzęta pełnią rolę prawdziwych strażników duchowych. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twój kot zachowuje się dziwnie w pewnych sytuacjach? Dlaczego czasami wydaje się, że wpatruje się w przestrzeń, jakby podążał za czymś niewidzialnym? Z pism i świadectw dotyczących ojca Pio wynika, że wierzył on, iż koty są stworzeniami zesłanymi przez Boga, aby chronić pewnych ludzi. I nie jest to przypadek. W klasztorze zaobserwowano koty krążące wokół mnichów, jakby tworzące wokół nich duchową barierę. Niektórzy twierdzą, że przed momentami intensywnego wzruszenia duchowego zawsze pojawiał się kot. Często umieszczany przy drzwiach pokoju świętego, jakby na straży. Ale co oglądać? Przeciwko komu? Jeśli masz kota, zauważyłeś pewnie, że lubi on przesiadywać w pobliżu drzwi i okien.
Wiele osób uważa, że to tylko naturalna ciekawość, ale Padre Pio wyjaśnił, że są to punkty wejścia do energii duchowych. Kot dzięki swojej bystrej percepcji nie tylko obserwuje, ale i działa. Niektórzy ludzie odwiedzający San Giovanni Rotondo widzieli koty chowające się przed osobami niosącymi ciężkie duchowe ciężary, jakby filtrowały tę energię. Oznacza to, że twój kot może robić to samo w twoim domu, a ty nawet nie będziesz o tym wiedzieć. A co najbardziej imponujące, istnieją doniesienia o kotach, które potrafią przewidywać ważne wydarzenia. Świadkowie mówili, że w czasach wielkiego ucisku duchowego niespodziewanie pojawiał się pewien konkretny kot, który zachowywał się dziwnie, jakby próbując przed czymś ostrzec. Pewien franciszkanin opowiadał, że pewnej nocy przed gwałtownym atakiem diabła na ojca Pio, kot zaczął warczeć i drapać w drzwi jego pokoju, jakby próbując ostrzec go przed zbliżającym się niebezpieczeństwem. Tego nie można ignorować. Teraz zatrzymaj się i pomyśl, co twój kot próbował ci pokazać. Być może te momenty, w których zachowuje się nietypowo, są znakami. Być może sposób, w jaki chodzi za tobą po domu, śpi obok ciebie lub unika pewnych obszarów, ma o wiele głębsze znaczenie. A ojciec Pio odkrył coś jeszcze bardziej zaskakującego na temat kotów i ich misji duchowej. To, co ujawnił, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na kota, który mieszka z tobą. Słuchaj uważnie, bo to, co teraz opowiem, może pozostawić cię bez tchu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co się dzieje, gdy twój kot mruczy w pobliżu? Możesz pomyśleć, że ten dźwięk to po prostu oznaka zadowolenia, ale Padre Pio odkrył coś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki interpretujesz to zachowanie. Naukowcy udowodnili już, że mruczenie kotów ma terapeutyczne częstotliwości, które mogą przyspieszać gojenie się ran, zmniejszać niepokój, a nawet stabilizować pracę serca. Jednakże nauka wciąż nie potrafi w pełni wyjaśnić tego, co ojciec Pio wiedział już dawno temu. Mruczenie kotów jest zjawiskiem duchowym. Wyobraź sobie, przechodzisz przez trudny okres, czujesz się przytłoczony, niespokojny, a nawet chory. I nagle przychodzi twój kot, kładzie się obok ciebie i zaczyna mruczeć. Czujesz natychmiastową ulgę i niewytłumaczalne poczucie spokoju. Ale dlaczego? Padre Pio wyjaśnił, że wibracja ta nie tylko uspokaja, ale także odpędza negatywne wpływy duchowe. Podobnie jak modlitwa ma moc oczyszczania duszy, tak mruczenie kotów działa jak tarcza wibracyjna, przywracająca energię domu i chroniąca jego mieszkańców.
A co jeszcze bardziej imponujące, koty mruczą nie tylko dla przyjemności i komfortu. Badania pokazują, że mruczą nawet wtedy, gdy są ranne, tak jakby uruchamiały mechanizm samoleczenia. Ojciec Pio uważał to za odzwierciedlenie samej modlitwy. Podobnie jak człowiek wierzący ucieka się do modlitwy w chwilach cierpienia, aby szukać siły u Boga, tak samo kot aktywuje te wibracje, gdy potrzebuje odzyskać równowagę. Ale różnica polega na tym, że on nie tylko leczy siebie, ale także rozciąga tę ochronę na tych, których kocha. A teraz zapytam cię, ile razy twój kot bronił cię, a ty tego nie zauważałeś? Być może tego dnia, kiedy poczułeś się lżej, bez żadnego wyjaśnienia. Było to spowodowane tym, że twój kot już pracował dla ciebie duchowo. Co więcej, Padre Pio ujawnił kluczowy szczegół dotyczący tego, jak wzmocnić duchową więź z kotem, czyniąc go prawdziwym strażnikiem domu. Czy wiesz, że kolor sierści twojego kota może wiele powiedzieć o twojej misji duchowej? Od czasów starożytnych umaszczenie kotów miało głębokie znaczenie duchowe, ale to, co ujawnił na ten temat Padre Pio, może cię jeszcze bardziej zaskoczyć. Zauważył, że każdy kot, w zależności od koloru, miał inny dar duchowy i określoną misję do spełnienia u boku swoich właścicieli. Jeśli masz czarnego kota, wiedz, że jest on potężnym obrońcą przed gęstymi energiami. Wbrew negatywnym przesądom, które narosły na przestrzeni dziejów, koty te pełnią rolę prawdziwych strażników duchowych, pochłaniając i rozpraszając ciężary duchowe. Wiele osób twierdzi, że kiedy przechodzą trudne chwile, ich czarne koty stają się bardziej bliskie i czujne. To nie przypadek. Białe koty mają natomiast inną misję. Padre Pio powiedział, że są one zwiastunami pokoju i harmonii, równoważą energię domu i przynoszą spokój swoim właścicielom. Mnisi franciszkańscy opowiadali, że białe koty często pojawiały się w klasztorze, gdy zbliżały się okresy wielkiej modlitwy, jakby zapowiadając zbliżające się wielkie błogosławieństwo. A co z kotami pręgowanymi? Te, które mają więcej niż jeden kolor. Według ojca Pio są mistrzami uzdrawiania energią. Koty te wykazują szczególną wrażliwość na wykrywanie zaburzeń duchowych i fizycznych u swoich właścicieli.
Wiele osób twierdzi, że kiedy ich pręgowany kot jest chory, to uparcie leży w pobliżu chorego miejsca lub zachowuje się nietypowo, tak jakby chłonął chorobę. Jeśli jednak masz kota trójkolorowego, wiedz, że jest on szczególnie błogosławiony. Padre Pio wyjaśnił, że koty te mają szczególną wibrację i są uważane za prawdziwe znaki łaski Bożej. Ich misją jest otwieranie ścieżek i zapewnianie intensywnej ochrony poprzez gromadzenie w sobie duchowych sił trzech kolorów, które noszą. W wielu kulturach trójkolorowe koty uważane są za symbole szczęścia i transformacji. Jeśli w twoim życiu pojawi się trójkolorowy kot, możesz być pewien, że został on zesłany w szczytnym celu, którego być może jeszcze nie rozumiesz. Teraz pomyśl o swoim kocie. Czy jego kolor zdradza coś, co już podejrzewałeś? A co więcej, zauważyłeś, jak się zachowuje w trudnych chwilach? Nic nie dzieje się przypadkiem. Jeśli jest u twego boku, oznacza to, że wiąże się z nim misja duchowa. A Padre Pio ujawnił coś jeszcze bardziej imponującego na temat wpływu kotów na nasze duchowe przeznaczenie. To, co teraz opowiem, może sprawić, że spojrzysz na swojego kota w zupełnie inny sposób. Koty nigdy nie pojawiają się w naszym życiu przypadkowo. Padre Pio zauważył coś uderzającego u tych zwierząt. Nie tylko chronią one swoich właścicieli, ale są także duchowymi posłańcami, przewidującymi wielkie zmiany, które mają nastąpić. Wiele osób ignoruje te sygnały, ale ci, którzy zwracają na nie uwagę, zauważają, że ich kot zachowuje się inaczej przed ważnymi wydarzeniami. Jeśli twój kot zaczął zachowywać się nietypowo, może to oznaczać, że chce cię ostrzec przed czymś, czego jeszcze nie widzisz. Jednym z najsilniejszych objawów, o których wspomniał Padre Pio, jest sytuacja, gdy kot staje się nadmiernie czuły lub dystansujący się bez wyraźnego powodu. Jeśli twój zazwyczaj niezależny kot zaczyna nieustannie chodzić za tobą po domu lub upiera się, żeby spać obok ciebie, może to oznaczać, że nadchodzą duże zmiany. Podobnie, jeśli nagle zacznie unikać pewnych miejsc lub będzie sprawiał wrażenie niespokojnego, może to wskazywać, że w świecie duchowym dzieje się coś złego, a jest coś jeszcze bardziej imponującego.
Koty wyczuwają, kiedy w życiu ich właścicieli wydarzy się coś ważnego. Padre Pio wyjaśnił, że tak jak święci posiadają duchowy dar wyczuwania potrzeb dusz, tak koty posiadają wyjątkową wrażliwość, dzięki której potrafią wykrywać zmiany, które jeszcze się nie ujawniły. Jeśli twój kot zaczyna zachowywać się bardziej uważnie, wpatruje się w ciebie przez dłuższy czas lub zbliża się do ciebie głębokim spojrzeniem, może to oznaczać, że wyczuwa nadchodzącą zmianę w twoim życiu. A teraz zapytam cię, czy twój kot kiedykolwiek zachowywał się dziwnie przed decydującymi momentami twojego życia? Może próbował cię ostrzec, a ty tego nie zauważyłeś? Padre Pio ujawnił coś jeszcze głębszego na temat związku między kotami i losem ich właścicieli. A to, co teraz powiem, może sprawić, że dostrzeżesz w tych kotach prawdziwe duchowe narzędzia, które Bóg umieścił u naszego boku. Bądźcie czujni, bo kolejne odkrycie może was głęboko zaskoczyć. Jeśli koty rzeczywiście mają duchową misję w naszym życiu, w jaki sposób możemy wzmocnić tę więź i upewnić się, że wypełniają swoje boskie zadanie w najlepszy możliwy sposób? Padre Pio zalecał proste, ale niezwykle skuteczne praktyki tym, którzy pragną, aby ich koty stały się prawdziwymi duchowymi strażnikami domu. Jeśli masz kota, nie ignoruj tych wskazówek. Mogą być kluczem do zwiększenia duchowej ochrony twojego domu i zapewnienia, że ten mały strażnik będzie zawsze wzmocniony i odporny na wszelkie negatywne wpływy. A co gdybym ci powiedział, że istnieje specjalny rytuał, który ma wzmocnić tę misję? W następnej części ujawnię ci coś, co może całkowicie odmienić twój sposób relacji ze swoim kotem i otaczającym cię światem duchowym. Zostań ze mną, bo to, co będzie dalej, może cię zaskoczyć.